Witam Was wszystkich w drugiej części moich zmagań z magnetowidem Orion. Dzisiaj będzie taki odcinek połączony. Będę też jeszcze Wam chciał pokazać kolejny odtwarzacz firmy Orion, który jest w moim posiadaniu, ale najpierw dokończę Wam o moim magnetowidzie z poprzedniego odcinku. No jak się okazuje, bardzo czasami jest fajnie posłuchać mądrych ludzi, którzy mają coś do powiedzenia i którzy się znają w temacie. Także dziękuję tutaj dwóm osobom, które się do mnie odezwały. Jedna się odezwała pod moim filmem wideo, druga się odezwała na Facebooku, ale summa summarum poradziły mi te osoby to samo, że może być taka przyczyna. Jeden to był Łukasz z, z pewnego forum na Facebooku, natomiast drugi gość to był, napisał mi pod moim filmem komentarz i Artur czterdzieści pięć sześćdziesiąt dwa napisał mi dosyć pomocny taki komentarzyk, w którym też poradził mi, aby sprawdzić zimne luty, i sprawdziłem te zimne luty i okazało się, że obydwoje mieliście rację. Poprawiłem tutaj, już Wam pokazuję, poprawiłem tutaj zimny lut po drugiej stronie w potencjometrze, magnetowid śmiga. Taki mamy obraz, nie mamy ani jednego zakłócenia na ekranie, czyli udało się bez wykręcania, znaczy bez wylutowywania tego potencjometru, tylko poprawiłem luty. Także niektórzy mają fajne, fajne normalnie rady, żeby coś ciekawego i mądrego powiedzieć, a nie jest to na zasadzie jakichś tam pustych komentarzy. Także jak widzicie, teraz złożymy sobie magnetowid Oriona do kupy, w obudowę, przeczyścimy go i magnetowid wraca na półkę. No okazało się, że jest to tylko kwestia tego przelutowania tych zimnych lutów. Może ja Wam je pokażę. Nie są artystycznie zrobione, ale uwierzcie mi na słowo, poprawiłem je lutownicą i wszystko chodzi. Także składamy magnetowid do kupy i będzie, będzie sobie śmigał. Mam nadzieję dalej. Jeszcze, żebym nie był gołosłowny, są poprawione. Zobaczcie się, zobaczcie jakie były pod spodem na płycie syfki, które poprawiłem. Czekajcie, żebym wam to pokazał. Poprawiłem. Moment. Poczekajcie chwilę. Muszę sobie coś...
Poprawiłem, tak jak tutaj Wam pokażę, czekajcie. To, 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 to i ten tutaj lut odpowiadał za yy, ten potencjometr. Także jest zrobione. To spróbuję jeszcze wyczyścić alkoholowym, alkoholem izopropylowym, żeby ten tutaj mnie troszeczkę martwi. Zobaczcie się, co tutaj jest, no ale tu na razie nie przeszkadza. To, <clears throat> przepraszam, nie będę, nie będę w to ingerował, natomiast no tak jak mówię, luty może nie są artystyczne, ale efekt jest taki, jaki był zamierzony i wszystko śmiga. Zakłócenia obrazu zniknęły, także jest dobrze. No Dobra, szczota zanurzona. I czy to coś da? Wyczyści się? Pewnie nie, bo płyta jest zaśniedziała. Ale tam będziemy mieli przetegowane. Może byśmy całą płytę wyczyścili, skoro już mamy. No, to zrobimy elegancko, przemyjemy wszystko. Tak jest. No i co? Zniknęło? Równo nie zniknęło to. Nie zniknęło. Ale jest odczyszczone. Czekajcie. Weźmiemy jeszcze troszkę. Tego nigdy za wiele. O. Puściło. Słuchajcie, puściło. To czekajcie, izopropyl odparuje. Myślę, że jest ok. Myślę, że jest ok. A tu też puściło. Słuchajcie, nie jest źle. Także jak go teraz wytnie, to przeczyszczę jeszcze tutaj. Przeczyszczę środek i myślę, że będzie oko. Dobra, no to tak. To mamy skręcone, znaczy yy, założone. Wszystko ok. Obraz nic nie plumka.
Idzie dobrze, nic nie skacze. Powiedziałbym, że jest bardzo dobrze zrobiona robota. Także nie pozostaje nic innego, chyba jak wziąć i skręcić go, ale wiecie co zrobimy? Zrobimy tak, że wymienimy jakąś inną kasetę. Dobra, wymieniamy jakąś inną kasetę. No i co będzie? Wymieniliśmy kasetę. Panie, no jest. Orwa idealnie. No, czyli naprawiony. Słuchajcie, gdybym wiedział, no ale człowiek się całe życie uczy i jak to mówią, głupi umiera. Gdybym wiedział, skończyłbym to wczoraj w odcinku. Ale no nie wiedziałem. Nie przyszło mi to do głowy, żeby sprawdzić. Zimne luty, kolejna kaseta jest włączona, chodzi dobrze. Także nie pozostaje nic innego, jak go dziada skręcić. No i dobra, weźmiemy, wyłączymy go z prądu. Stop. Cyk. Wyłączył się. Wyłączymy go z zasilania. Nie będę wam chyba zaśmiecał głowy, jak ja go składam, no bo to nie ma większego, że tak powiem, sensu. Widzimy się, słuchajcie kochani, jak ja go po prostu skręcę. Tutaj miałem gdzieś wczoraj, widzicie, to było wczoraj i już gdzieś posiałem śruby od niego, a miałem je nawet opisane. V H S Orion. A, nie posiałem. Są. No, przepraszam was bardzo. No więc jedziemy ze skręcaniem. Dobra, można powiedzieć, że spód mamy założony. Tutaj było na jakichś zaczepach. Tak, było. Tutaj było. Tutaj idealnie wsadzimy. A tutaj coś. O, jest, jest, jest. Cykoś.
Powiem wam, że z tymi mikrofonami to jest... Kurde. Muszę sobie za... z powrotem chyba zacznę używać tych bezprzewodowych, bo z tym to jest po prostu masakra. Ale dobra, teraz nie zapomnijmy o przełożeniu. Ten zygiel był tu sklejony. O kurde, on tu był sklejony. Coś mi się wydaje, że ja tutaj tego tak nie wsadzę, bo muszę podkleić ten, muszę podkleić tego dzyndzla, bo on nie wsadzę go tutaj, żeby on mi tak wszedł. Chyba że trafię sobie. Podobno to jest jak w życiu. A raz się uda. Zaskoczył jak puzzle. Słuchajcie. Tracking skoczył. Zaskoczył jak puzzle. Jak myślicie, może by go... Brakuje śrub. Ktoś tu już grzebał kiedyś. Jakiś serwis, bo są jakieś plomby. Hmm. Tu brakuje śrubek. Także nie pozostanie nam nic innego, jak musimy dobrać śrubki i od spodu, i od góry. Więc dajcie mi fory. Jest magiczne pudełeczko ze śrubkami. Teraz, które tu będą pasować? Hmm. Dobra, ludziki, uzupełniliśmy śrubki tu. Uzupełniliśmy śrubki tu na górze, więc pozostaje tylko i wyłącznie skręcić mu obudowę górną. Ostatnia próba i Orionik leci na półeczkę. Myślę, że możemy te plomby tutaj zedrzeć. Dokonaliśmy naprawy sami, więc czekajcie, tu gdzieś miałem, o, są te śruby do skręcenia obudowy z tyłu. No to nie pozostaje nic innego jak zasilanie on.
Musimy jeszcze wziąć i wpiąć tylny kabelek. Czekajcie, gdzie on tutaj był? Żółć, czerwień. No i co? Pozostaje nam co? Power. Wcisnęliśmy power, wcisnęliśmy play i oto naszym oczom ukazuje się film Kokon dwójka. Także udało się. Udało się. V H S żyje. Także chociaż tyle, że jak się okazało bzdura, a udało się go uratować. Także zobaczcie, to już kaseta też jest stara, ale jakbym wsadził jeszcze inną kasetę, to byłoby wszystko, a raczej byłoby, jest wszystko w porządku. No dobra, jak się okazuje, czasami nie muszą być nie wiadomo jakie umiejętności, wystarczy trochę posłuchać ludzi, którzy coś wiedzą w tym temacie i wszystko jest już, powiedzmy, że jest prostsze. Myślę, że ten kolejny sprzęt będzie w mojej kolekcji i że wszystko będzie z nim jak najbardziej. Mówiłem na początku, że pokażę Wam jeszcze jednego Oriona, ale ten odcinek już będzie za długi, także teraz kończę, a pokażę Wam następnym razem mój kolejny sprzęt. Tym razem będzie to odtwarzacz firmy Orion. Także zostańcie ze mną, oglądajcie, jak Was to chociaż troszkę interesuje. Dzięki za podpowiedzi i myślę, że wszystko będzie szło w dobrym kierunku. Dobra, ja się z Wami żegnam i widzimy się w następnym filmiku. Także do zobaczenia. Pozdrawiam, hej!
Hi. <laughs>